Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Plants versus. Brainrot i słuchajcie, dzisiaj nadchodzi jakaś fala w ogóle, nie wiem, o co chodzi dokładnie. Update był oczywiście wczoraj, ja gram dopiero dzisiaj, jestem troszkę opóźniony, ale tak, mamy jakiś Brainrot Invasion i tutaj mamy Alessio, jeden przecinek osiem biliona pieniędzy i generalnie Sunflower Seed. Nie, nie wiem, o co chodzi, ale tak, dajmy battle, no i zobaczmy, mamy Brainrot Invasion i mamy incoming jakieś nubki i zobaczcie, Nubini King, e, przygotuj się, moje Brainroty po ciebie idą, głód i coś tam, dobra, no to okej, jestem gotowy, jak najbardziej mamy Shrumbino zadające dwieście osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca, e, także mega dużo dipsa. W ogóle dodali jakieś poziomy, widzowie, tak, był update, dlatego wam wszystko tutaj pokażę. E, Gendal, m, witaj w story mode, E, pokonaj, okej, jak pokonamy to coś tam, nie widziałem dokładnie, ale dobra, no powiedzmy, że mamy story mode'a, no i tutaj pokonujemy te różne fale. Aktualnie mamy Dubini Bananini m, do pokonania, cztery tysiące, dobra, ale to na luzie damy radę. Mamy tutaj Cappuccino, nasze ogromne Titanic Cappuccino, mamy Huge'a Cappuccino, mamy King Lemonkę nową, mamy też, widzowie, oczywiście nowy, przepotężny owoc, który dzisiaj sobie odblokujemy. Mm, Ja sobie kupię to, słuchajcie, za Robuxy, pokażę wam, jak to wygląda. No i mamy właśnie też Rumbino. Jak nadal żyjesz? Nubini King, dobra widzowie, będę wam to oczywiście tutaj czytał, zobaczymy, co, o co chodzi z tą story mode, z tym trybem. I tak, mamy level, nie? Mm, Ciekawe, czy jak one wbijają level, te nasze roślinki teraz jak wbijają level od tego nowego update'u, to czy to działa tak, że mm, właśnie ta roślinka później bije więcej, czy coś takiego? Jeżeli tak, to to jest naprawdę gruby, kolejny, naprawdę mocny system, więc oczy-, oczywiście widzowie też zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i ciśniemy ten story mode. Zobaczymy, czy w ogóle nagle jest Boneka Ambalabu. Dobra, czyli Nubini King ma za sojuszników Bonekę Ambalabu. Ej, dobra, do tego się nie spodziewałem. Mamy jeszcze Cent-, Central Island i patrzcie tutaj, mamy admin chesta i żeby otworzyć admin chesta, to jest nowa rzecz w ogóle, to jest totalnie nowa rzecz, no to mamy pięć kart otworzyć, e, sfuzować pięć brainrotów, kupić seedy i tak dalej. No i tak, e, spo-, spróbuj pokonać to. Dobra, co on tam gada, widzowie? Musimy patrzeć, co on robi, nie? Bo jestem ciekaw tego update'u oczywiście. To znowu Boneka Ambalabu i to w wersji takiej mega dużej. Dobra, więc tak, przejdziemy sobie to i lecimy dalej, bo mamy do zrobienia coś jeszcze, widzowie. Dobra, wygrałeś tym razem, okej, czy mamy ostatniego Nubini Kinga, znaczy jego podwładnego Nubini. No i mamy zwycięstwo. Dostaliśmy Alessio, e, obiecaną kasę i mamy jakiś Gilded Awakening, okej. Awakening, no i tutaj mamy, dobra, Golden Light, Transforming Brainrot into Golden Variant. Dobra, czyli mamy gold warianty teraz i Extremely Increased Chances of Golden Mutated Brainrot, czyli generalnie mamy o wiele większą szansę na złote Brainroty. Mega fajna rzecz. I tak, mamy znowu Brainrot Invasion, ale teraz mamy Small X Battle, e, Banana Guna i za nagrodę no totalnie coś innego, znaczy Sunflower Seed to znowu to samo. Jak widzicie, dosłownie mamy tego Botellini Neon. O dobra, no to jest grube, to jest grube. Co prawda legend nie zbieram, widzowie, ja aktualnie zbieram tylko, no właśnie, sekrety i limitki, naprawdę, nic innego nie zbieram. Jak dam Equip Best, patrzcie, ile pieniędzy zarabiam. sto siedemdziesiąt milionów, stary, nie? Mm, W Plant Shopie nic nowego nie ma, także jakby ktoś pytał, nie, nie ma totalnie nic nowego. E, w-, tutaj w Gear Shopie chyba też nic nie dodali aktualnie, ale widzowie dużo rzeczy dodali tak ogólnie. Czekajcie, a może to? Nie no, Frost Grenade jakiś duży, ale to generalnie jest to samo. E, dobra, mamy tutaj oczywiście, widzowie, patrzcie, mamy te nasze taczki, nie? I tutaj mamy napisane, ile każda z naszych linii zadaje obrażeń. trzysta tysięcy, trzysta trzy, trzysta dziesięć tysięcy, dwieście dziewięćdziesiąt sześć I trzysta dwadzieścia tysięcy, bratku, dobra, grubo. Tu mamy oczywiście nasze przepotężne brainrociki, widzowie. No i tak, myślę, że pora na coś, co chciałem wam pokazać najbardziej w tym odcinku, więc wchodzimy sobie do sklepu i patrzcie to. Commando A-, Apple. Commando Apple. Commando? No Commando, Commando Apple. Także widzowie, mamy Commando Jabłko. Do, dosłownie, ja, ja, ja tego nie wymyślałem. Mamy czterysta siedemdziesiąt trzy tysiące jeszcze na pięćset tysięcy. Czyli tak, dali limitkę, której jest pół miliona. Także ogólnie, czy to jakaś taka ogromna limitka? Nie powiedziałbym, no bo pół miliona, no to wiecie, to, to powoli zejdzie. I słuchajcie, zejdzie też dzięki mnie, bo ja oczywiście kupię dla was, żebyście zobaczyli na odcineczku, jak to wygląda. Więc kupmy Commando, Commando Apple, widzowie, mamy go. Patrzcie to, Commando Apple Seed wygląda w ten sposób. Proszę bardzo, widzowie, proszę bardzo, taki piękny seedzik. Ej, naprawdę ładny, jakby miał takie włosy, nie? To są jego tutaj fryzurka, nie? Stary, zobacz, jaki drip, drip, fryz, drip fryzurka, nie umiem mówić, nie? Mamy drip fryzurkę, widzowie. No więc tak, posadźmy tego ziobala, ile on rośnie? dwadzieścia minut, dobra, całkiem dużo. Mamy też Rino Tosterino Bossa, Alessio wygraliśmy. No, tego nie zbieram, nie? To na razie sobie to wywalmy. Możemy Riot Potkę odpalić, bo czemu nie? Niech sobie lecą szybciej. No i mamy tego Commando Apple. Oczywiście ogarniemy to, widzowie. Mamy też nowe limitowane shiny karty. To na razie mnie aż tak nie interesuje. Tutaj mam dość sporo kart, jak widzieliście, i nie narzekam na brak tych kart, nie? Więc tutaj naprawdę na razie jest ok. Mamy Toxic Clouda, Chain Lightning, mamy Aura, to jest naprawdę mocne. E, tutaj widzowie Solar Burst też mocne i Secret Slayer też mocne. Także, znaczy są lepsze karty, nie? Na pewno są lepsze, ale ogólnie mamy coś takiego. I teraz tak, widzowie, mamy kupić pięć, ile? dwadzieścia pięć seedów, sto giru i sto seedów, piętnaście kart paczek otworzyć. Dobra, no zobaczymy, może jakoś to ogarniemy. Są też nowe fuzowanko, nowe fuzowanko, nowe fuzy, widzowie, do zrobienia. Plant extract, extractor, ok. Convert plant to exp, ok, czyli możemy dać jakiegoś planta typu na przykład, no nie wiem, cappuccino. No i wtedy tak, cappuccino, dajmy jeszcze tego ziobala, nie wiem, to ma trio, może nie wiem, czy to dobrze robię, nie? Don Fragola może, jeszcze to ma trio. Dobra, zobaczmy, co to w ogóle robi. No i tak, mamy pięć minut, Plant Extractor. No i teraz to się robi, widzowie, i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tego jeszcze nie robiłem, także nie wiem, czy dobrze, że wrzucałem lepsze z gorszymi. Zobaczymy, zaraz za chwilę się okaże. Czy mamy w ogóle jakiegoś Orcalero, Orcala? A nie mamy tych rzeczy, dobra, stary, to musimy to ogarnąć, bo tu dostajemy nagrody. Na razie odpalę, bo musimy, wiecie, dać Orcalero, Orcala, Alessio, Burbaloni, Loli Loli, no i oczywiście Bombini Gusini, żeby dostać Shiny Base kartę, także to też na pewno dzisiaj sobie ogarniemy, także widzowie, chwilunia, ja to tutaj ogarnę, mamy card merging, no i zrobiłem sobie, słuchajcie, Brainrot Blessing dwójkę, miałem jedynkę, czyli miałem dziesięć procent increased income ze wszystkich brainrotów, czyli kaskę ze wszystkich brainrotów, które sprzedaję. Wiecie, jak je rozwalam i sprzedaję od razu, no to wiadomka. piętnaście procent, kiedy to połączymy. Mamy Whirlwind, też możemy oczywiście tutaj połączyć. To są takie karty, które powinniśmy łączyć. Nie tak naprawdę, wiecie, to nie daje żadnego tam minusu, po prostu łączycie karty gorsze, które po prostu mogą być troszkę lepsze, nie? No tak to wygląda, także mega spoko sprawa moim zdaniem. Cactus Flurry, okej. I teraz tak, czy mamy Orcalero? No, no nie wierzę, że nie mamy, nie? Na pewno mamy, widzowie, już tutaj ogarniam, mamy Orcalero. Alessio to nawet wygraliśmy w naszym starciu nowym, czekajcie, Alessio to jest jedno L i dwa S, dobra. Burbaloni, Burbaloni, loli, loli, widzowie, dobra, Autosela możemy już wyrzucić, bo na pewno tego nie chcę. No i mamy Bombini, nie wierzę, że nie mam Bombini. Bratku, mam Bombini, a nie, to Bombardiro Crocodilo. Dobra, Bombini Gusini i mamy, widzowie, Shiny kartę, także bierzemy sobie Shiny base kartę, to sobie wywalamy. I teraz tak, stary, zróbmy jeszcze coś takiego. Mamy tutaj kolejną inwazję, to jeszcze ogarniemy w tym odcinku oczywiście. Garden. I widzowie tak, tu mamy odpalone wszystko, mamy tego Commando Apple, zaraz to zobaczymy, ale wiecie, właśnie też nawet nie mam kiedy za bardzo. Selujemy Brainroty i otwieramy, widzowie, limitka. Nie, ta limitka to mnie nie interesuje. Shiny kartę, widzowie, otworzymy sobie. No i mamy też oczywiście Brainrota, to jest Los Secolitos, bo na Rebirfa potrzebny jest Los Secolitos i właśnie Miauzio Sushini, jak to ogarniemy, widzowie, podobno, nie wiem czy to prawda, sprawdzimy to, jak się robi Rebirfa teraz, to nie zabiera nam Brainrotów wszystkich, tylko zabiera kasę tyle ile potrzeba i, i nic więcej, także sprawdzimy to w tym odcinku też, widzowie. No i oczywiście tak, zobaczymy tego Commando Apple, żeby go zobaczyć, no to tak naprawdę odpalimy sobie kartę i odpalimy sobie Water Bucket, zaraz go ogarniemy, nie? Mamy czerwony, okej. Jakiś fajny tutaj kolorek, zobaczmy. Mamy card ability, piętnaście increase, no to shiny, czyli dostaliśmy shiny, pierwsza na świecie, czy nie? zero jeden, patrzcie, nie, nie, nie wierzę, że ja jako pierwszy ją zdobyłem, nie? To jest common, to na pewno ja jej pierwszy nie zdobyłem, nie ma szans, bo to chyba tego nie pokazuje, kto pierwszy, nie wiem dokładnie. Okej, czyli patrzcie, mamy taki hashtag zero jeden na karcie, nie? Tak jakbym ją jako pierwszy na świecie zdobył, ale to nie jest jakaś super karta i nie wierzę w to, nie? A w ogóle pisaliście mi, że zdobyłem chyba tego Secret, nie, Solar Burst, ej, naprawdę tu... Ej, nie wierzę w to, widzowie. Mamy, patrzcie, z-, mamy hashtag zero dziewięć, czyli ta karta była, w momencie, kiedy ją zdobyłem, była dziewiąta na świecie tylko, było dziewięć na świecie, osiem, a moja była dziewiąta. Wiecie, było osiem istniejących na świecie, kiedy otwierałem, a teraz jest dziewiąta. To dlatego, widzowie, jestem zdziwiony, że mamy coś takiego jak Brainrot Blessing Shiny i ona jest pierwsza na świecie. W ogóle trafiłem pierwszą kartę, której nikt jeszcze na świecie nie trafił, naprawdę. Wydaje mi się, że to jest wręcz niemożliwe, ale dobra, to sobie wstawimy, wiecie, bo to wygląda całkiem nieźle. Co, czego ja w ogóle używam? Mamy tak, Chain Lightning to dużo bije, Solar Burst fajny, mm, Aura. No powiem wam tak, jak bosik jest na linii, ale to nie jest potrzebne na razie. Ta aura jest spoko, ale na razie nie jest to potrzebne. Dajmy tier pierwszy piętnaście, increased income ze wszystkich brainrotów. Naprawdę dużo, to jest naprawdę mega dużo. Tylko że Secret Slayer też zostawimy na razie. Tu mamy mnożnik dziesięć razy kaskę za, słuchajcie, na minutę. Czyli tak, jak pokonamy Secreta, Secret Rarity Brainrot, pokonamy jakiegoś Secrecika Brainrota, to wtedy mamy przez y, minutę E, dziesięć razy na minutę, dobra, czaję, czyli po prostu dziesięć razy więcej pieniędzy na minutę nam się tutaj wbija. No dobra, luck increased, no i mamy siedemnaście razy lucka, mm, to nam daje jakieś potężne brainroty, tu na razie nie widzę, żeby były jakieś potężne, wiecie, ale na pewno zostawmy Godly może jednak, bo Godly może mi się czasami przydać. Mamy tutaj tego nowego bosika, znaczy nowego, to jest stary bosik, ale nowego w naszym ekwipunku oczywiście, o to mi chodziło. No i tak widzowie, sprzedajmy to, bo nie jest nam to potrzebne, no niestety, w tym wypadku to mnie nie interesuje. E, Premium Water Bucket, widzowie, i ciśniemy naszego Commando Apple. Czy wyrośnie nam coś dużego? Uwaga widzowie, przygotujcie się, patrzymy się i uwaga, o, całkiem spory, bratku, ej, patrzcie to, level nil, czyli taki najlepszy, jaki może być, tak? Ej, gold nam się tra-, Okej. Okej, widzowie, ja jestem naprawdę dzisiaj fartowny w tym odcinku, ponieważ trafiliśmy kartę Shiny, pierwszą na świecie, o tą, nikt jej nie ma. To jest pierwsza karta na świecie, tutaj mamy dziewiątą, widzicie? To jest chyba oznaczenie kart. Albo to jest po prostu pierwsza karta z tej serii, która jest shiny, to, to nie jest oznaczenie, że ja mam ją jako pierwszy na świecie. Może tak być, nie? Ale dobra, może w swoim świecie będę żył, że to pierwsza na świecie i będę się jarał, nie? Może tak być. Proszę mi nie psuć chwili, widzowie, normalnie, potężnie. I teraz tak, mamy Commando Apple jako, widzowie, limitkę. I ta limitka, co lepsze, trafiła nam się jako gold, bo mogła się trafić zwykła. Zwykłe Commando Apple mogło się trafić, a trafiliśmy golda, nie? Stary, jak to wygląda, to, to jest piękne. pięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta dipsa i słuchajcie, będzie wbijał poziom i pewnie z poziomem będzie bił wie... Ej, one, napra- one naprawdę biją więcej. Dobra, teraz widzowie, to ja się mega zdziwiłem. Naprawdę. Nie wiem, czy to widzicie, ale faktycznie jak wbijają poziom nasze rośliny, to biją o wiele więcej. I to widać na Shroombino, bo przypominam, że na Shroombino miałem o wiele mniej. Miałem chyba dwieście coś tam tysięcy, a teraz mamy czterysta trzydzieści jeden tysięcy, tylko dlatego, że ten secret wbił drugi poziom. Przecież to jest chore, stary, nie? No co tu się dzieje? To jest naprawdę najbardziej chora rzecz, jaką widziałem. Patrzcie to! Total dips pół miliona na sekundę, nie? A pamiętacie, pokazywałem na początku, było trzysta chyba dziesięć tysięcy, coś takiego. Także naprawdę powiem wam, że ten level daje mega dużo i warto expić nasze tutaj nie brainroty, tylko rośliny. Ja już się mylę, widzowie. Plants versus Brainrot, nie? No idzie się pomylić. Dobra. I mamy tego admin chesta. No i tak, fuzowanie brainrotów, dwadzieścia pięć seedów to możemy kupić w sumie, zobaczyć, czy to zadziała, ale mamy ready plant extractor. Zobaczmy, co się stanie. Claimujemy. Okej. I co? pięć x battle, okej. Dobra, i teraz mamy te butelki z expem. Dobra, my je mamy tutaj, sorry. Dobra, mamy je tutaj. I patrzcie to, ja, ja wam to pokażę, widzowie, bo to jest mega grube, nie? To jest mega grube i patrzcie to, jak mamy cappuccino, na przykład tutaj tego cappuccino, ja go mogę kliknąć? Czy coś takiego? Czekajcie, X battle. Dobra. Daję expa. Okej, to daję, patrzcie. Normalnie możemy przerabiać jakieś takie gorsze brainroty po to, żeby mieć butelki z expem i te butelki z expem możemy dawać naszym lepszym brainrotom, żeby wbijały poziom, a ten poziom daje mega więcej dipsa na sekundę. To jest naprawdę, widzowie, przepotężne, a nasza limitka może wbijać poziomy tak samo, nie? Także wydaje mi się, że ten Commando Apple niedługo, widzowie, na jakimś odcineczku będzie miał sto tysięcy dipsa na luźno. Chociaż wiadomo, najlepsze są też Rumbino, które dostałem z trade'a, ale one podobno są takie troszkę podejrzane, więc wiecie, no to może być różnie. Czy ja mogę zrobić jakieś tutaj brainroty w ogóle dziwne na przykład z tego, czy nie? Dobra, to nie plant, najpierw planta muszę dać, dobra.
To wiecie co? Może dajmy, mm, tak mi się wydaje, że możemy dać na przykład y, tego Cappuccino, nie wiem, czy tu są jakieś, nie ma tego fuse'a. Dobra, no to może jakiegoś tutaj, no chyba nie da się takich rzeczy. Dobra, tutaj też się nie da tego planta, no to może grape'a, znaczy grape'a na pewno, a jednak się nie da. Carnivores to chyba kojarzę, Tralero Tralala, to już znamy, widzowie, więc tego nie będę robił. To ma trio, coś da się zrobić? Nie da się. No dobra, Kokotanka sprawdzałem. O, mamy z girafą Celeste. Dobra, czy ja mam girafę, widzowie? Raczej nie mam na ten moment, ale tak, możemy zrobić takie połączenie. No dobra, to sobie to zostawmy i zrobimy na pewno. Mm, Tu mamy questy zrobione i tak, widzowie, dwadzieścia pięć seedów kupmy i zobaczmy, czy dostaniemy od razu jakiegoś chesta, czy to trzeba zrobić więcej, nie? To więc tak, weźmy sobie, widzowie, no właśnie będzie problem chyba z kupieniem tylu seedów, tak naprawdę naraz, no bo tutaj, patrzcie, nie ma tego dużo, nie? E, tutaj jeszcze kupimy. Okej, i tak naprawdę cztery minuty. No dobra, to czekamy na inwazję i tak naprawdę na razie tyle, ale mam mega farta dzisiaj w odcineczku, nie? Dużo fajnych rzeczy nam leci, to na pewno. Jeszcze gold limitka się trafiła, no mega, mega fajna sprawa. Dobra, widzowie, mamy kolejną inwazję, więc jestem oczywiście gotowy. Bierzemy tą inwazję, mamy Brainrot Invasion i to jest właśnie ten nowy update, w którym mamy tą inwazję aktualnie od Nubini Kinga. Nie wiem, czy zawsze od niego, ale mówi, że tym razem go nie pokonamy. Dobra, no zobaczymy. Ja na pewno szybko lecę na tą wyspę, ponieważ, widzowie, łączę sobie pierwszego Brainrota, czyli tego Kokotanka z girafą Celeste. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Czy warto to skipować? No, moglibyśmy od razu w sumie już zrobić takiego Brainrota. Dobra, dawaj. Robimy, znaczy nie Brainrota, tylko planta. I co nam z tego wyjdzie? Bo chciałbym sprawdzić, czy da się z mango zrobić. Wiecie, pewnie się da, dlatego chętnie tutaj to ogarnę. No i mamy z tego planta takiego jak, uwaga, okej, nawet nie planta, jednak Brainrota. Dobra, to jednak się pomyliłem. To mamy Brainrocika, Coco Tanko, Girafanto. To jedenaście tysięcy daje, to jest mega dużo. Powiem wam, że to naprawdę dużo. Tylko czy ją będę miał jako Equip Best? Chyba tak. I teraz ten Wardener upada. Dobra, i teraz stary, dobra, robimy jeszcze fuse'a jednego, ale to za chwilę. Mamy tutaj Nubini nas atakują, mamy naszego Commando Apple, który sobie tutaj expi. Co ciekawe, mają też H P, więc ciekawe, czy jak dostaną, nie wiem, na głowę od tych tutaj brainrotów, to wtedy, nie wiem, po prostu tracę tego planta, czy jak to działa? Mam też, widzowie, na Rebirfa i uwaga, sprawdzamy, czy jak użyję Rebirfa, to czy zabiera tylko tyle pieniędzy, ile tutaj wymaga, czyli trzysta milionów, czy zabiera nam wszystko, co istnieje na naszej wyspie. Mm, dobra, tylko jest napisane, że tylko pieniądze zabiera. Ej, normalnie to działa, patrzcie to. I max Rebirth mamy. Dobra, nie no, pięknie. Powiem wam, że mega fajna sprawa, że już nie zabiera nam brainrotów i nie musimy przerzucać między, wiecie, altkontami, bo to i tak każdy robił, więc wiecie, to było bez sensu. Ostatni push od Nubini Kinga. Dobra, stary, no to próbuj, a my sobie bierzemy od razu tutaj seedy. Tak nawet, wiecie, nie biorę dlatego, że chcę, tylko biorę dlatego, że mamy misję, nie? I tak, mamy jakąś balerinę, dużą balerinkę, kapucinkę i ona nie da rady, nie no, wygrałeś tym razem, stary, ty już to mówisz, zanim w ogóle jeszcze przegrałeś, więc okej. Small X Battle, dobra, więc mamy tak, Victory i widzowie Garden jeden czterdzieści cztery Invasion, dobra, no i co, i na razie nie ma inwazji żadnych? Ej, no słabo, mamy Dragon Cannelloni, mamy siedemnaście razy laka, o, dobra, jednak będzie inwazja, widzowie, czyli zawsze jest chyba jakaś inwazja. I teraz dostaniemy Elefanto Cocofanto, dobra, im więcej inwazji przeżyjemy, tym lepsze rzeczy dostajemy, no prosta sprawa. Ulepszymy naszego Commando Apple Proszę bardzo, widzowie, trzeba ulepszać naszą limitkę nową, wiadomo, dostałem ją tutaj, no to ulepszamy. Base card packa mamy jeszcze oczywiście ze zrobienia rebirfa, więc otwórzmy szybciutko. No i mamy, widzowie, Butter Up, mamy też dodatkowo kolejny Butter Up i Sunflower Flurry, Plant Frenzy, o, to jest ciekawe, co dwadzieścia pięć brainrotów, pokonanych brainrotów, Plant daje sto procent Frenzy na osiem sekund. Dobra, i mamy jeszcze Tile Trio, kiedy trzy planty tego samego typu są w tej samej linii, mają piętnaście procent zwiększone obrażenia. Dobra, ej, to grubo brzmi, nie? Naprawdę to fajnie brzmi. I teraz tak, widzowie, chciałem sprawdzić jedną rzecz. Mam tutaj mango specjalnie zebrane i czy da się z mango zrobić jakiegoś, no nie, brainrot, brainrota się nie da, planta też się nie da niestety. No to tak, weźmy sobie, znaczy to się chyba robi tak, że fuse maszyna zawsze nam daje brainroty, a nie planty. Tak, no nie planty, no przecież planty mamy tutaj wypisane, proszę bardzo. I to jest też ten taki pomidor, którego nie zdobyłem w końcu na tym evencie, więc na pewno będę musiał to wytradować, żeby wam pokazać, ale tak, tu jestem do tyłu z tym. Ale nie dostajemy plantów, tylko brainroty, ja głupoty gadam, nie? No dostajemy oczywiście, widzowie, brainrociki. Dostaliśmy nowego brainrota, którym jest, o, Kokotanko Girafanto, więc tu robimy brainroty, a nie planty, także sorki, widzowie. Tutaj głupotkę powiedziałem, wiecie, ja nie do końca jeszcze gierkę ogarniam. I mamy King Limonkę, możemy połączyć. Ej, ja chyba go mam. Widzowie, my to zrobimy. Co prawda mam jedną King Limonkę tylko na moim tutaj ogródku, ale fuzujemy to, stary. Ja muszę zobaczyć, co z tego wyjdzie, nie? Widzowie, to będzie grube. King Limonka, czyli przypominam, najlepszy plant aktualnie do kupienia, prócz tego limitowanego. Oczywiście King Limonka, będę musiał go odzyskać, widzowie, ale na razie i tak mamy tego tutaj ziomeczka, czyli tego limitowanego Commando Apple. No i słuchajcie, mimo wszystko, no nie wiem, czy dobrze, że oddałem, ale zaraz zobaczymy. Mamy admin chesta, za chwilę będziemy mieli zrobionego questa tutaj na kupienie tych seedów, ale to pewnie jeszcze długo będę otwierał, także wam to pokażę pewnie w kolejnym odcineczku, no bo teraz to, no nie oszukujmy się, to by było trudne, żeby to ogarnąć. No i mamy fuse'a, nie? Dajmy instant fuse'a i zobaczmy, co się wydarzy, widzowie. Nie mogę, nie mogę się doczekać, nie? Mamy tego Miauzio, który był do Rebirfa i mamy King Limonkę. Proszę coś dobrego, proszę coś dobrego, nie? Proszę, przecież to musi być grube. Jeżeli to będzie mega słabe, widzowie, to okej. Czyli mamy jakiegoś ziomala, Lemozio, siedemnastokilogramowy, to chyba nie jakoś dużo, a czterdzieści osiem tysięcy daje, chłopie, przecież to jest mega dużo. Czy mój tutaj Dragon Cannelloni ile on daje? Czekajcie, zobaczmy z daleka, dwadzieścia, nie, dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście, okej. Ten daje pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta, no to tak naprawdę się nie opłacało, nie? czterdzieści osiem koła, ale opłacało się pod tym względem, że na pewno będzie stał na mojej farmie, tego jestem pewien, patrzcie, stoi sobie nowy Lemozio, nie Miauzio, tylko Lemozio. No i słuchajcie, co prawda straciliśmy planta jednego, ale tak naprawdę, no źle nie jest, nie? Ja tutaj bym nie narzekał. Dobra, teraz możemy ładnie to ustawiać. Nie mogę tu zaplantować? Co ty gadasz? Ja to przecież to tu stało wcześniej, co jest? Dobra, to dajmy może tak, do przodu muszę dać. No dobra. Mm, mamy jeszcze Luis Trafico, tutaj Los Tralleritos to nie, no dobra, stary, to weźmy tak i sprzedajmy sobie te brainroty, których już nie potrzebujemy, tak naprawdę wiecie, no nie potrzebujemy ich, no to nie ma sensu trzymać. Mm, dobra, sprzedajemy i teraz tak, widzowie, no pięknie, ładnie wszystko mam ogarnięte, wydaje mi się. Mm, tu musimy też kupować gear, bo mamy to też zapisane w misji, także ja tę misję, widzowie, będę sobie ogarniał, ale ogólnie mamy przepotężną farmę. Z nową limitką oczywiście, nowe inwazje, dajcie znać, co myślicie o tym update'cie, mi się mega podoba. Oczywiście więcej odcineczków, widzowie.
Jak zostawicie dużo łapeczek w górę, no to wiadomo, że będą kolejne mega potężne odcineczki, wiadomka. Także widzowie, warto zostawiać łapeczki, ja wam dziękuję. W ogóle nowy Skeletonized Bat, patrzcie, jak to wygląda, nie? To pewnie bije już mega dużo. Zobaczmy jeszcze na koniec, ile to bije, stary. Dobra, wystawcie łapeczkę, widzowie, ja tutaj będę bił te brainroty. O, to bije już sto siedemdziesiąt pięć, stary, no to to jest gruby bat, nie? To jest naprawdę mocny kij, serio, totalnie. Dzięki za obejrzenie, widzowie, siemano.